Pokażę Wam dzisiaj prościutki przepis na przepyszne czekoladowe krówki. Zobaczcie. Do miski wkładam dwie szklanki drobno posiekanej gorzkiej czekolady, wlewam dwie trzecie szklanki mleka zagęszczonego słodzonego, dodaję łyżkę wody i kilka kropel olejku waniliowego. Wkładam nieprzykrytą miseczkę do mikrofalówki, ustawiając urządzenie na maksymalną moc. Podgrzewam mieszankę, mieszając ją co trzydzieści sekund do momentu, aż czekolada całkowicie się roztopi. Gotową masę wylewam na wyłożoną papierem blachę do pieczenia. Wygładzam powierzchnię masy łyżką. Moje krówki są już praktycznie gotowe. Trzeba tylko cierpliwie zaczekać, aż wystygną. Kiedy masa całkowicie ostygnie, tnę ją na kawałeczki i posypuję sezamem. Takie czekoladowe krówki ciągutki możecie mieć gotowe dosłownie w pięć minut, a idealnie nadadzą się na każdą okazję. Smacznego!